Dzień dobry. Dzień czwarty. Hala Miziowa po śniadanku, jakby luksusowym, opuszczam. Dołączyła do mnie dzisiaj Wera, mój support. W dzisiejszych internetowych czasach występuje coś takiego, że jak ktoś coś już robi i o tym opowiada, to od razu uważany jest za eksperta w danej dziedzinie, co według mnie nie powinno mieć miejsca. Do takich twórców jak ja trzeba podchodzić z dystansem i przede wszystkim patrzeć na nich przez pryzmat ich doświadczeń. Moje w grubszej mierze są sfilmowane i pokazane, co może daje jakiś punkt odniesienia. Co i tak będzie w dziwny, mylny sposób mówiło, że chodzę dużo po górach. Dobrze. Dobrze rozpocząć dzień od schodzenia. Oj, żelki popite oshi. Ale zaraz podchodzimy. Kawałeczek, a potem cały czas w dół. To mi się podoba. Chodzę po górach kilka lat, to prawda. Trochę się wspinam, robię też te filmy i zdjęcia. Mimo tylu lat chodzenia po górach, mój dorobek z nimi związany jest naprawdę niewielki. Obserwuję jednak, że przez te filmy zostałem właśnie przez wiele osób uznany już za eksperta. I będę bronił się przed tym rękami i nogami. Ja naprawdę nie mam pojęcia o wielu rzeczach, a jeżeli chodzi o sprzęt, to już w ogóle jestem w lesie. Dotarliśmy na Przełęcz Glinne. Przejście graniczne, samochodowe. Boże. A to Słowacka Republika już jest. Wolę montować i oglądać zdjęcia niż wertować parametry sprzętu, którego nawet nie będę miał w ręku. Daleko mi do frika sprzętowego. Najważniejsze, że jest mi w tych butach wygodnie w lato, a w zimę dają ciepło. Wiem, spłaszczam, ale tak naprawdę w sumie jest.
Strasznie długo spałem dzisiaj. Potrzebowałem sporej regeneracji. W ogóle jakoś tak mam. Jestem w stanie przejść te kilometry, ale jestem potem dość zmęczony i odcina mnie. <laughs> Koło godziny 8 czy już spałem. Do tej 7. Śniadanie. Takie sobie. No i tyle. Wszedłem na studenta. Bardzo przyjemnie się tutaj idzie. Przewodnik trochę straszył, że mozolne podejście, ale naprawdę dość szybko. Mozolnymi można nazwać na pewno inne miejsca. <laughs> Tu jest spoko. Wieje dzisiaj wiatr na szczęście, więc przy tych 26-8 stopniach, kiedy dzisiaj będą lub są już, to no ten wiaterek robi, chłodzi troszeczkę, więc to jest bardzo przyjemne, wręcz niezbędne. Ale szlak tutaj cały czas lasem, ścieżka jest dość szeroka. Jeżdżą tu zapewne pojazdy, ale osłonięta w cieniu. Póki co oczywiście, bo coś czuję, że to się za jakiś czas pewnie też zmieni. Sprzęt w góry to w ogóle zagadnienie rzeka. Rozmowy o nim nie mają końca. Ja to zupełnie rozumiem. Technologia idzie do przodu, wciąż pojawia się coś nowego. A człowiek dalej śmiga w tych dziesięcioletnich butach. Lubię rzeczy wykańczać, naprawiać i ich używać, aż naprawdę wyzioną ducha. Choć czasem przekraczam pewną granicę i robię sobie niepotrzebnie krzywdę. Co chyba nawet uda się pokazać w kolejnych odcinkach. Piękne dwie hale mijam. W jednej fajny szałas, w którym można się przekimać na spokojnie. Taki moment szlaku, gdzie trzeba się ciągle odwracać, <laughs> żeby coś zobaczyć, bo przed nami no nie ma widoków, tylko raczej z tyłu. Przy tym znaku ci, co idą do Ustronia, zaczynają się cieszyć, a ci, co idą do Wołosatego, widząc tą cyfrę 408, napawa ona trochę przerażeniem. <laughs> Ale to słońce mnie zabije dzisiaj. W ogóle fajny namiot. Elektryczność, czy namiot, zadaszenie. Elektryczność, kontakty, można się tu kimnąć. Tam jest baza namiotowa.
Niepozorne są te góry, niskie, ale podejścia na nie są po prostu na wprost. Nie ma tu żadnych zakosów. I po prostu opór. Słońce, słońce, słońce. Daje mi tak popalić. Chmury wszędzie wokół, ale nie ma chociaż jednej chmury, która by na to słońce zasłoniła. <laughs> I muchy, wszędzie muchy. Górskie doświadczenie to coś, co uważam za najważniejsze, co możemy posiąść. To te wszystkie kilometry, które przejdziemy, podczas których nabierzemy właśnie tego tytułowego doświadczenia. Każdy zaczyna od zera i powoli to wiaderko trzeba rozsądnie zapełniać. Ważne, by nie robić z tego jakiegoś wyścigu, bo historia nieraz pokazała, że za szybkie przekraczanie pewnych etapów kończy się niestety źle. No i zaczął się Babiogórski Park Narodowy. Wita taką strzechą od razu, można odpocząć, schować się. Kiedyś trzeba przejść te wszystkie kilometry, zaczynając od dolin, aż po górskie szczyty. I kiedyś to zaprocentuje pięknie w późniejszym czasie. Warto nabierać tego doświadczenia powoli, stopniowo.
Zafundowaliśmy sobie dzisiaj z Weroniką mały wodny kryzys. Woda nam się skończyła jakieś dobre 5 kilosów temu, ale w końcu jest strumień.
Bo na końcu to wszystko odpłaci się pięknymi widokami i przeżyciami. Bo porwać się z motyką na słońce to każdy potrafi, ale zrobić to rozsądnie to jest naprawdę duża sztuka. Ja jako takie doświadczenie traktuję trekking po GSB. Marzy mi się w przyszłości pójść jakiś bardziej wymagający długi dystans, który już mi nie wybaczy błędów i braku doświadczenia, którego spokojnie uczę się podczas tej wędrówki.
Jem. Z dwóch talerzy naraz.
Jesteśmy w schronisku Markowe Szczawiny. Robimy mały wycof do miasta. Schodzimy zielonym szlakiem do Zawoi.